Pewnie wiele razy w swoim życiu słyszeliśmy, że Bóg nas kocha. I prawdopodobnie tyle samo razy zastanawialiśmy się, czy aby na pewno. Tak to już jest, że słowa nam nie wystarczają. Po prostu im nie dowierzamy. Potrzebujemy czynów, które byłyby potwierdzeniem prawdziwości tych słów. Jeżeli mnie kochasz, mówimy, to udowodnij to. I odnosi się to także do Boga. Jeżeli mnie kochasz, Panie Boże, to mi to pokaż. Na szczęście Bóg jest dobry i nie obraża się na nas i daje nam największy dowód swojej miłości, a jest nim ofiara, jaką Chrystus złożył za nas na krzyżu. W Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi: Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Nie ma więc większego dowodu Jego miłości do nas niż śmierć, którą poniósł za nas na krzyżu. Mówi się, że wielkość miłości mierzy się wielkością ofiary, jaką jesteśmy w stanie ponieść za ukochaną osobę. Ofiara Chrystusa, którą złożył na krzyżu, była ogromna, a zatem Jego miłość do nas jest równie ogromna. Niestety bardzo często o tym zapominamy. Dlatego Bóg nieustannie uobecnia tę ofiarę, ten dowód Jego miłości w Eucharystii. W Katechizmie Kościoła katolickiego czytamy, że ofiara Chrystusa i ofiara Eucharystii są jedną i tą samą ofiarą. Co należy rozumieć, że każda Eucharystia uobecnia ofiarę krzyża, czyli po prostu czyni ją tu i teraz obecną. Doskonale uchwycił to Mel Gibson w swoim filmie Pasja, w którym przechodzi kolejne etapy męki Jezusa. I w momencie, kiedy żołnierze podnoszą w górę krzyż z przybitym do niego ciałem Chrystusa, akcja filmu nagle przenosi się z Golgoty do wieczernika, kiedy Chrystus bierze w swoje ręce chleb i wypowiada nad nimi słowa konsekracji. Jakby te Jego słowa, to jest ciało moje, odnosiły się nie tylko do tego chleba, ale także do tego ciała, które jest wywyższane na krzyżu.
I kiedy potem Jezus w wieczerniku unosi w górę ten chleb, tak jak czyni to każdy kapłan na mszy świętej, akcja filmu na nowo powraca na Golgotę, gdzie ciało Chrystusa jest już wywyższone. O tej jedności ofiary Chrystusa złożonej za nas na krzyżu i ofiary Eucharystii mówi nam krzyż, który zawsze powinien być postawiony blisko ołtarza lub nawet na samym ołtarzu. W taki widzialny sposób przypomina nam on o tym, co w sposób niewidzialny dzieje się na każdej mszy świętej, która uobecnia ofiarę krzyża. Popatrzmy na ten krzyż. Przypomnijmy sobie, że on tam jest, bo może tak bardzo przyzwyczailiśmy się do tego, że już nawet nie zauważamy jego obecności. I może właśnie dlatego, choć tak często przychodzimy na mszę świętą, to tak często zadajemy sobie to pytanie: Panie Boże, czy Ty mnie kochasz? Kto traci z oczu ten krzyż, traci także i odpowiedź.